Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania. Kolejna część tego cyklu, w którym używam tych pojęć gdzieś tam kiedyś zasłyszanych, zresztą od profesora, jednego z wykładowców wrocławskich, nie użyję nazwiska, który powiedział, że w życiu albo jest się nieukiem, albo jest się samoukiem. Zatem mówiąc o byciu samoukiem, czyli zdobywaniu wiedzy w sposób taki bardzo pragmatyczny, to znaczy taki, w którym filtrujesz pewne rzeczy, filtrujecie Państwo te informacje, które dopływają, podchodząc w sposób rzeczowy, to znaczy filtrując, to znaczy, że jeśli korzystasz z tradycyjnej, tej akademickiej służby zdrowia, to też filtruj pewne rzeczy, nie przyjmuj wszystkiego na 100% wiary i tak mówią również wielu lekarzy również mówi. Jeśli mówimy o konopiach, to oczywiście zweryfikuj tą wiedzę, przypomnij sobie, jak to drzewiej bywało, jeśli masz lat tyle, że nie pamiętasz, że byliśmy potęgą w konopiach, że mieliśmy jedne z najlepszych leków, najlepszych lekarzy, tak było to szacowane na świecie, jeśli chodzi właśnie o konopie, to zweryfikuj tą wiedzę z dziadkami, sięgnij do źródeł różnego typu, tych oficjalnych, mniej oficjalnych, do źródeł, które są tłumaczone z różnych języków i z tego wszystkiego ułóż sobie taką całość, która pozwoli tobie zaaplikować sobie wtedy konopie z pełnym zrozumieniem i takim, w którym będziesz u biegu do homeostazy, do zdrowia, a nie męczył się w stanie takim i skupianiu się na stanie chorobowym jakimś tam, prawda? Bo zwróć uwagę, teoretycznie biegnie, osiągi są, powiedzmy sobie, medycyny kolosalne, prawda, techniki, to wszystko biegnie niesamowicie do przodu, smartfony, tablety, samochody, prawda, w kosmos latamy i tak dalej, a efekt jest tego taki, że coraz więcej umiera na takie trzy podstawowe choroby, które się zdarzają, czyli mamy tutaj, powiedzmy sobie, takie przypadłości jak wylewy, prawda, jak właśnie rak, powiedzmy sobie, i zawały. To są trzy główne. Dlaczego? Mimo że taki jest kolosalny postęp. Dlatego, że troszkę my też nie korzystamy z tego słowa, żeby być samoukiem, żeby zrozumieć ten mechanizm naszego organizmu, który przecież doskonale wiemy, jak wielu mądrych ludzi mówi, że nasz organizm biologicznie jest przystosowany do tego, żebyśmy spokojnie żyli 130, 140, 150 lat, a średnia, która notabene w Polsce troszkę spada z tego, co słyszałem ostatnio, jest na poziomie, nie wiem, 70-80 lat, to się uznaje takiego człowieka za chorego, a przecież 80-latek powinien fizycznie wyglądać maksymalnie jak zdrowy 50-latek. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że zapomnieliśmy, żeby być troszkę samoukiem, że jesteśmy trochę nieukami, którzy jakby łykają jak gęś czy kaczka kluskę, prawda? Czasami na siłę ta kluska jest tam wpychana, my też tak na siłę, prawda, łykamy te wszystkie informacje, które gdzieś nam sprzedawamy, reklamy, które lecą, prawda, widzimy tą tableteczkę, która czyni cuda na filmie, a tak naprawdę gdybyś włączył ten element samoedukacji, samouczenia się, odkryjesz, że to nie zawsze tak dokładnie funkcjonuje jak w tej reklamie, prawda? Jakby przypomnij sobie czasami, albo zobacz nawet wiele filmów, które traktuje o tych zaszłościach, prawda, czy nawet taki film, który jest związany z Królikowskim, który niestety zmarł, a nie skorzystał z tego, co w tym filmie Rancho było pokazane, zresztą świetny film, rewelacyjny, edukacyjny, gdzie tam pokazana jest ta tak zwana babka, czyli ta taka lokalna szamanka, prawda? I nawet lekarz wysyłał do niej, prawda, a cóż ona robiła? Ona nie miała jakiegoś edukacji jakiejś takiej formalnej, była kimś, kto się nauczył sam i jakby łyknął, jakby zdobyła tą wiedzę w tej historii, która jest opisana w tym filmie ze swoich poprzednich babci, dziadków i tak dalej, prawda? Zatem sięgajmy, obserwujmy to, co się wokół nas dzieje, obserwujmy w sposób mądry, zadajmy sobie pytanie, dlaczego w takim układzie, mimo tego postępu, ludzie tak chorują, tak się męczą, w takim bólu funkcjonują. Zatem coś trzeba w takim układzie zmienić, no bo jeśli nic nie zmienisz w swoim życiu, to dalej będzie problem. Zatem trzeba być samoukiem, trzeba zrozumieć konopie, trzeba zrozumieć, jeśli sięgasz po jakieś zioło, zaznają się z tym wszystkim, wiedz, że musisz wypełnić organizm, dać organizmowi pokarm, organizm poradzi sobie ze wszystkim, co jest niewłaściwe, aby, jeśli tylko oczywiście dostanie tylko narzędzia, aby doprowadzić do stanu homeostazy zdrowia. I tak jak mówię, biologicznie jesteśmy przygotowani na 130, 140, 150, a 80-latka uznaje się za człowieka, który właściwie już powinien zejść z tego świata, prawda? No takie jest jakieś pojęcie, no dla ZUS-u ewidentnie jest to bardzo niewygodny wiek, bo tutaj jakby ma obciążenia, których nie chciałby mieć. No ale nie chciałem tutaj ruszać tego typu historii, więc jeśli połkniesz, wchłoniesz w siebie to słowo samouk, zrozumiesz, jak ważną rzeczą jest rozglądać się, obserwować, wyciągać wnioski, uśmiechać się, radować, bawić, tańczyć, bo po to zostaliśmy stworzeni, nie po to, żeby się maltretować wzajemnie, prawda, i życia w tym obozie mocno koncentracyjnym, w którym jesteśmy totalnie zniewoleni i wzajemnie się pilnujemy, prawda, wzajemnie często niestety idzie w takim mechanizmie, żebyśmy składali na siebie donosy, co jest zupełnie irracjonalne, chore, bo dla mnie, ale to pewnie zrobimy to przy samouczeniu się kolejny taki wykład, takie wywody, a odsyłam oczywiście, bo takie nagranie jest na YouTubie również na Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, gdzie traktuję między innymi o tych elementach związanych właśnie z informowaniem innych służb o tym, że ktoś jest niewłaściwy, że to tak do końca można zupełnie inaczej załatwić. Zatem życzę pięknego dnia. Pamiętaj, Szymon Spolankiewicz z tej strony. Przypominam, albo jest się nieukiem, albo jest się samoukiem.
Taoria.pl, tam znajdziesz nasze spektrum produktów, które mamy w naszych sklepikach, również stacjonarnych, online spokojnie można zamawiać. Informujemy wtedy, czy akurat wszystko mamy, czy otrzymasz następnego dnia, czy otrzymasz może 2 dni później. I oczywiście zapraszam również do biogabinet.eu, aby zobaczyć, cóż my w połączeniu tym takim, to co stworzyliśmy, takie dzieło, które pokazuje od strony produktowej, ale od strony również wiedzy i kolosalnych kilkudziesięcioletnich doświadczeń związanych właśnie z naturą, z naturoterapią, z bioenergoterapią, ale w tym takim mądrym, bardzo fajnym pojęciu. Dobrego dnia życzę, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania.